Miło Cię widzieć tutaj w Job Kino. Zaczynamy od razu od Twojej dziedziny zawodowej.
Powiat Görlitz jest atrakcyjną i różnorodną częścią regionu wypoczynkowego Górne Łużyce w Wolnym Kraju Związkowym Saksonia i przyciąga coraz większą liczbę turystów z Niemiec i zagranicy. Potrzebujemy Twoich kwalifikacji zawodowych i pasji, aby być doskonałym gospodarzem dla naszych mieszkańców i gości. Rozpocznij swoją przyszłość zawodową, na przykład w naszych światach przygód z całorocznymi basenami i niezwykłymi krajobrazami saun, gdzie możesz znaleźć swoją osobistą szansę jako profesjonalista w zawodach gastronomicznych lub specjalista w zakresie obsługi basenów, a także profesjonalista w dziedzinie odnowy biologicznej lub technologii basenowej. Czy spodobałaby Ci się praca w miejscu, w którym turyści i goście jednodniowi mogą doświadczyć wyjątkowej przyrody i aktywności w unikalnym krajobrazie rzeki? Możesz wykorzystać swoją kreatywność i wyobraźnię, aby pomóc w kształtowaniu tajemniczego świata, który może zapewnić wiele możliwości rozwoju kariery, jako pełen przygód park rozrywki z niezwykłymi hotelami w domkach na drzewie. Nasze naturalne raje w nowych krajobrazach jezior oferują różne możliwości zawodowe, aby rozpieszczać naszych gości w hotelach ze stylem i atmosferą dzięki swoim umiejętnościom zawodowym i dbałości o szczegóły.
Na przykład w romantycznym parku przyrody możesz cieszyć się ekscytującą możliwością aktywnego pomagania w tworzeniu pełnych wrażeń i urozmaiconych wakacji dla rodzin z dziećmi w jednym z największych parków rodzinnych w Saksonii. Czy chciałbyś połączyć swoją przyszłość zawodową z opieką nad dziećmi i młodzieżą? W naszym regionie ta ekscytująca perspektywa jest dostępna w legendarnym miejscu wakacyjnym dla wycieczek szkolnych i grupowych, obozów wakacyjnych i obozów szkoleniowych, gdzie możesz z pasją wnieść swoje umiejętności na różnych stanowiskach zawodowych. W powiecie Görlitz, atrakcyjnym regionie wakacyjnym z przyszłością, znajdziesz wiele interesujących zadań i nowe wyzwanie w karierze w turystyce. Stań się częścią naszych małych i dużych sukcesów w turystyce i gastronomii i pomóż pisać je w przyszłości w powiecie Görlitz.